Dobry wieczór Państwu. Witamy na pomeczowej konferencji prasowej. Spotkanie zakończyło się wynikiem dwa do dwóch. Razem z nami trener drużyny gości, pan Adam Łopatko, którego poproszę teraz o pomeczowy komentarz.
No wiadomo, w jakiej sytuacji tutaj przyjechaliśmy, tak? Śmierć Andrzeja tutaj strasznie przeżywaliśmy. Dla nas osoba bardzo bliska, dla mnie, no myślę, że taki starszy brat, który wiele mnie nauczył. Ale no myślę, że zespół podniósł się mentalnie po tych wszystkich wydarzeniach i dzisiaj pokazał naprawdę sporo dobrej piłki. Mimo że bardzo szybko straciliśmy bramkę, to w ataku pozycyjnym nieźle się zaprezentowaliśmy w pierwszej połowie, przede wszystkim gdzie boisko jeszcze się nadawało, bo w drugiej połowie to już była średniej jakości łąka. I, i ta gra też się może już mniej, mniej tutaj mm, kleiła. Na pewno żal do zespołu, że przy stałym fragmencie, gdzie wiedzieliśmy, jak gra, grają Tychy, mieliśmy to przećwiczone i dostaliśmy taką bramkę, mówię o tym rzucie rożnym. No ale znów się podnieśliśmy i to myślę, że to jest siła tego zespołu, że, że większość z nas jest stamtąd, z tego regionu i w tej, <clears throat> może za często to mówię, ale trzeba to powiedzieć, w tej biedzie cały czas walczymy o lepsze jutro. Tychom zazdrościmy stadionu, zazdrościmy płynności finansowej i jeszcze kilku rzeczy, ale się nie poddajemy i będziemy o tą pierwszą ligę dla Stomilu walczyć i wierzę, że się utrzymamy, bo ten zespół ma naprawdę ogromne serce. I myślę, że tyle, jeśli chodzi o mecz. Proszę trenera Szatałowa pozdrowić, bo nie było okazji się spotkać. Wiem, że te standardy macie już ekstraklasowe. Yy, dziękuję.
Dziękuję bardzo. Poprosimy o pytania. Mikrofon znajduje się na sali.
Panie trenerze, od wczoraj w Olsztynie no, chyba nikt o niczym innym nie myśli, a pan miał to trudne zadanie e, wyłączyć głowy piłkarzy. E, jak to się udało, bo jednak zagrali dzisiaj dobre spotkanie.
No ja nie powiem, bo też przed tym spotkaniem spotkałem się z Darkiem Nowickim, psychologiem, z którym pracuję na co dzień, którego też pozdrawiam tutaj. Ustaliliśmy, jakie ruchy wykonamy, jak na zawodników zadziałać, z nimi też porozmawiałem. Udało się, udało się, ale na pewno będzie teraz ciężko, bo, bo, bo znów te emocje gdzieś tam puszczą. Mi też jest bardzo ciężko, bo tak jak mówiłem, no to po pierwsze nie osoba przypadkowa dla olsztyńskiej piłki, ale mówię, dla mnie bardzo ważna i, i tak sobie myślę, że Nie tak dawno Bynek Dudzikowski, masażysta, który też mnie wiele nauczył, teraz Andrzej. Szkoda, bardzo szkoda. No. Ja się cieszę, że zespół tak zareagował. Na pewno też dla Andrzeja chcieliśmy to wygrać. No. Nie udało się, ale myślę, że jeszcze jeden mecz wygramy. Dziękuję.
Witamy na drugiej części konferencji prasowej. Razem z nami drugi trener G K S-u Tychy, Dietmar Brehmer, który dziś wyjątkowo pełni obowiązki pierwszego szkoleniowca. Panie trenerze, tradycyjnie poproszę najpierw o pomeczowy komentarz.
No, mecz miał różne fazy. Dwa razy prowadziliśmy i nie powinniśmy tego prowadzenia wypuścić z rąk. Ostrzegaliśmy zawodników przed tym, że Stomil jest drużyną bardzo skuteczną i to w dzisiejszym meczu udowodnili, stwarzając dwie sytuacje, obie sytuacje wykorzystali. Nawet przy tej drugiej bramce trudno to uznać za jakąś stuprocentową sytuację. Także bardzo duża skuteczność, a z kolei z naszej strony tej skuteczności zabrakło. Stworzyliśmy sobie bardzo dużo y, sytuacji z gry i ze stałych fragmentów gry. Strzeliliśmy niestety tylko dzisiaj, niestety tylko dwie bramki, które wystarczyły nam na, na remis. Na pewno traktujemy ten e, remis, no może nie jako porażkę, ale na pewno przyjmujemy go z niedosytem. Liczyliśmy bardzo mocno, że dzisiaj wygramy. Na pewno też ten, ten punkt sobie dopisujemy, cenimy ten punkt, ale, ale żałujemy bardzo, że tego meczu nie wygraliśmy. Byliśmy w stanie, wydaje mi się, że byliśmy drużyną, która powinna ten mecz wygrać. Byliśmy drużyną lepszą w, w tym meczu, ale tego nie udowodniliśmy. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Poprosimy o pytania.
Michał Pawlak, Tygodnik Nowe Info. Panie trenerze, jak to jest wrócić na ławkę rezerwowych jako pierwszy trener? No bo parę miesięcy temu z Rybnika pan przeszedł tutaj do G K S-u Tychy. Fajnie?
Ja nie uważam też, że ja jestem pierwszym trenerem. Ja, to są, takie są przepisy i tutaj absolutnie trener pełni funkcję, trener Szatałow pełni funkcję pierwszego trenera, ja się pojawiam tylko na konferencji. No, takie są przepisy i muszę, muszę swój obowiązek wykonać. Nie porównuję to z pracą pierwszego trenera, to jest zupełnie inna sytuacja.
Panie trenerze, Tanżyna no dość ciężką kontuzję w tygodniu odniósł, prawda? Słyszałem, mówił mi, że lekarze zabronili mu grać, a on zdecydował jednak, że, że chce w tym meczu zagrać, założył tą maskę, no i był dzisiaj wyróżniającym się zawodnikiem. Naprawdę lekarze mówili mu, że żeby się oszczędzał?
No, bardzo trudna sytuacja. Dziękujemy Dixonowi, że, że podjął te wyzwanie, zaryzykował. No wiadomo, że przy kontuzjach twarzy, głowy jest wiele takich czynników, które gdzieś mogą się w przyszłości odezwać, ale, ale Dixon był po zabiegu od razu gotowy do, do podjęcia zadań meczowych, do wysiłku.
Uznał, że na własne ryzyko ten, ten dzisiaj wyjdzie w pierwszym składzie i gratulujemy mu na pewno strzelenia bramki, bardzo dobrej postawy. Tak to też y, powinno wyglądać, że, że, że zawodnicy jakieś tam, jakąś tam dozę ryzyka powinni podejmować i no na pewno wielki szacunek dla, dla niego, cenimy to bardzo.